Dôwôj, Truda! Dôwôj! Jô mùszã terô òstro trenowac na tim kòle, bò za sztót mdze wdzydzczi jarmark. Tuwò bãdze sã tak wiele dzejało, że jô mùszã miec dobrą fòrmã, żebë wszãdze zdążëc. We wsë gôdają, że bãdą jesz tak fejn grelë na binie, richtich do tuńca. A jesz mdze tëli stojiszczów, mariczné bùksë. A! Tuwò bãdą wiôldżi lëdowi ùtwórcë, artistë i rozmajiti majstrë. Ale że jesz móm kùsk czasu, to pò tëch spòrtach mùszã so cos zjesc, cobë miec mòc na pòstãpné cwiczënczi.